Czy nie?
Nie.
Nie? Oj. No widzisz, byłoby bam. I co?
Nie, nie.
Nie, nie wolno, tak? Pokaż.
Nie, nie.
Nie, nie, ale Jagódka oczywiście to robi, tak?
Nie, nie.
Nie, nie. Nie, nie.
No to dlaczego tak robisz, jak nie wolno? No, jeszcze się podśmiechujesz pod nosem. No.
Po co się odsuwasz?
No właśnie. Bliżej sobie stań. O tak. O tak.
Nie, nie, nie.
No nie wolno. Nie, nie. A Jagódko, zabij teraz brawo dla Jagódki.
Nie.
No, jak Jagódka bije brawo sobie?
Brawo!
A to może już jak zejdziesz, to ja bym wolała. Brawo. No, to papa, Jagódko. Papa. No papa.